Biegnę po pęgę tu całą noc, mało nie tyle, nie mam jej dość. Chcę dalej zarabiać sos, gdybym nie jarał, to miałbym dom. Głupie kurwy dają w kość, wszystko drogie jak na złość. Priorytety, hajs, miłość, biznes, dom. Żeby być panem, nie trzeba mieć siana, lecz ja chcę to dalej zarabiać. Nie chcę nikomu nigdy odmawiać, ale czasami trzeba spierdalać. Siano jest dla mnie, współczuję naprawdę. Jedni na górze, a drudzy są na dnie. Jeden zarabia, a drugi kradnie. Dobre biznesy, nie tylko handel. Gdy pieniądz woła, to po niego idę. Słucham Bolgesa, nie taką na fidę. Niektóre mordki znów klepią bidę. Nie zmienię tego, nie jestem dżinem. Gdy pieniądz woła, to po niego idę. Słucham Bolgesa, nie taką na fidę. Niektóre mordki znów klepią bidę. Nie zmienię tego, nie jestem dżinem. Pieniądz to Bóg, pieniądz to Pan, Marlboro czerwone i trzy piwa raz. Chcę zabić czas, by szybko zeszło, pójdę po nowe, po to jest bankroll. Dużo wartości leży na stole, złoto, hajs, karty debetowe, daj mi nowe. Z jednej złotówki zrobię tysiące monet. Nie ma tu strat, jest tylko zysk. Jak jesteś kurwą, to chuj ci w pysk. Sianko w pudełku po DVD. Jak idziesz spać, zamykaj drzwi. Ona mi mówi, że wyglądam jak Cartier, a ty jak dziwka, więc kurwa ubieraj się tu ładnie. Ej. Gdy pieniądz woła, to po niego idę. Słucham Bolgesa, nie taką na fidę. Niektóre mordki znów lepią bidę. Nie zmienię tego, nie jestem dżinem. Gdy pieniądz woła, to po niego idę. Słucham Bolgesa, nie taką na fidę. Niektóre mordki znów lepią bidę. Nie zmienię tego, nie jestem dżinem.